Cześć. Czytanie, energię na następne, na następne dwa, trzy tygodnie, czyli do połowy września, tak? I tutaj mamy kolejne znaki z naszego całego zwierzyńca i nie tylko, <laughs> zodiakalnego. I teraz w kolejności będziemy mieć raka, tak? Czyli zobaczymy, co dla raka, jakie energie się pokażą do piętnastego września. Co, może jakąś radę dostaniecie, zobaczymy, co, co dla raków się pokaże. Ok, czyli tu już mamy pierwszą kartę, druga, trzecia. Raczki. Tu jest coś, jest jakieś, jakieś albo obciążenie, albo jest jakaś ważny moment w życiu, jakaś ważna sytuacja dla Was, tak? Taka yy, odgórnie, że tak powiem, chciana czy zainicjowana. Okej. Yy, to jest wieża, yy, wąż i ta para zakochanych łabędzi, czyli karta miłości, karta uczuć. I teraz tutaj tak, kochane raki. Z racji tego, że jakaś ciężka sytuacja i widzę tutaj, że jest ta sytuacja rzeczywiście nie, nie należy do łatwych, rozstanie może być dla pewnych, pewnej części z Was. Rozstanie może być wycofanie się, tak? Bo tu chodzi o partnerstwo, tu chodzi o emocje, o miłość, tak? O związki. Pojawia się jakaś trzecia osoba, jakaś taka niefajna żmija, która gdzieś pomiędzy wami się tutaj wśliz-, wślizgnie, bądź może się wśliznąć i, i tutaj troszeczkę, że tak powiem, napsuć, tak? Będzie ciężka sytuacja dla was, dla niektórych z was. Ja tutaj nie mam nawet więcej scenariuszy, które bym mogła jakoś wam przedstawić poza tym. Czyli tutaj może dojść nawet przez tą osobę do rozstania, tak? Do oddalenia się od siebie. Może dojść do rozstania, może dojść po prostu do jakiejś, do jakiejś, jakiegoś, od, tak jak już mówiłam, oddalenia się od siebie, ale wygląda mi to na dość poważną sprawę, dlatego że ta karta miłości leży tutaj przy tej, przy tej osobie, przy tej tutaj nie, niefajnej.
yy, wężownicy, więc tak to wygląda, jakby rzeczywiście dla pewnych, dla pewnej grupy z Was no ta relacja, w której się znajdujecie, może mogłaby zostać po prostu zniszczona, zburzona przez tą osobę, tak? No nie są to pozytywne informacje dla, dla raków, ale słuchajcie, nie dla wszystkich z Was i tak jak mówię, to um, jeżeli tak się nawet miałoby wydarzyć i tak się zadzieje, to pamiętajcie, że nic się nie dzieje bez przyczyny. Jeżeli rzeczywiście jest to odgórnie tak chciane, to jest to dla Was jakaś yy, taka lekcja, którą, którą Wam ktoś od góry, no ktoś, ktoś, kto nad tym wszystkim czuwa, yy, że tak powiem, zafundował. Być może osoba, z którą jesteście, yy, tak naprawdę nie zasługuje na to, żebyście z nią byli, tak? Czy były, czy byli. Więc yy, panowie, tu musicie sobie zawsze odwrócić to, tak jak ja mówię, nie? Jeżeli jest, wy to patrzycie, to tu może być, powiedzmy, ten rywal jakiś dla was się pojawić. Czyli yy, tak jak mówię, tu może być taka sytuacja, ale pamiętajcie, że zawsze nic się nie dzieje bez przyczyny. Jeżeli się nawet takie trudne sytuacje w życiu zdarzają i tak bywa, w, pierwszej, w pierwszym odruchu nam się wydaje, że to już jest koniec świata i już w ogóle nic więcej się nie liczy i nic nie jest ważne i, i najchętniej byś, by, by, chciałby się człowiek zapaść gdzieś pod ziemię i tyle. Ale, ale z upływem czasu można dostrzec tego jakiś sens tego wszystkiego, tak? Czasami naprawdę jest podesłana jakaś osoba z góry, która w jakiś sposób otwiera nam oczy na pewne rzeczy, na pewne kwestie, których my nie widzimy, czy nie chcemy zauważać, tak? Czy się po prostu sami przed sobą do czegoś nie chcemy przyznać, czy z czegoś zrezygnować, chociaż nie jesteśmy w jakiejś tam relacji, powiedzmy, już do końca szczęśliwi. No jest tutaj ciężka sytuacja na pewno. I ta sytuacja będzie wymagała od Was trochę siły, ale, ale sobie na pewno poradzicie, bo, bo trzeba przede wszystkim wierzyć w to i myśleć właśnie w ten sposób, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Kochane raki. Dobra. Lew. Zobaczymy teraz, co dla lwa, jakie nam się karty pokażą. To są, ym, czy ja chciałam, aha, co chciałam Wam jeszcze dodać, powiedzieć przy okazji tego właśnie, że mi to przyszło do głowy, to skorzystam z tej, z tej sytuacji. Jeżeli pytacie mnie o jakieś czytania prywatne, i wysyłacie mi wiadomości z telefonów waszych, czy przez telefon. Ja Wam od, odpisuję, bo z, czasami trochę później, ale zawsze na, wasz, na, każdy, na, każde, na każdy mail odpiszę. E, tylko wtedy spró- musicie sprawdzić czasami w spam u Was, bo czasami dostaję po, po, dwie, po dwa razy albo po trzy razy zapytanie, ktoś mnie pyta ponownie, tak jakbyście nie, nie dostali tej mojej wiadomości, a ja Wam zawsze wiadomość wysyłam. Czasami przychodzą mi y, takie informacje, że moja wiadomość nie mogła zostać dostarczona z jakiegoś powodu, więc y, nie wiem, czy ma to związek z wysyłaniem właśnie przez telefon tych Waszych zapytań, tak? Czy, czy, czy gdzieś w jakiś sposób to ląduje w spam, ale to, trzeba, to proszę Was, żebyście po prostu czasami też tam sprawdzili w tym spam, bo tam te moje odpowiedzi mogą dla Was być niezauważone i nieprzeczytane i zapomniane, tak? Okej, to taka informacja krótka odnośnie tych Waszych zapytań. I już robimy tutaj dla lwa. Patrzymy dla lwa, co dla lwa nam się pokaże do połowy września. Kurczę, zobaczcie, co jest. To jest jakiś... To już w, dla pierwszych trzech znaków, od barana do bliźniąt. Dwa razy były myszy. Teraz już po raz kolejny tutaj. Te myszy, myszy, coś tu i znowu jest dom. Ciężki początek będzie tego września dla dość wielu z Was. Może być, nie, nie musi zresztą, tak jak mówię. Nie ma tego dobrego, co by na, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło i trzeba zawsze czoła stawiać wszystkim przeciwnościom losu i walczyć. Ok, czyli tu mamy dom, czyli znowu sytuacja jakaś domowa. Tu są sowy i jest klucz. Czyli ma to znowu związek z Waszą sytuacją rodzinną nawet, bo to jest, czasami symbolizuje starsze osoby, te sowy symbolizują starsze osoby, mogą to być rodzice, mogą to być nawet dziadkowie, tak? Osoby doświadczone też, które mają jakąś swoją już mądrość życiową, zdobyły. Yy, czyli tu mogą być jakieś yy, też rozmowy z tymi osobami dotyczące też jakichś kwestii takich, yy, bym powiedziała, że związanych z tym domem. Tu mogą być jakieś sprawy nawet, powiedzmy, spadkowe poruszane, tak?
Tu mogą być tego typu kwestie. Dlatego, że klucz mówi o pewnego rodzaju sukcesie tutaj, o otwarciu się pewnych możliwości, tak? Nawet jak gdyby dają nam tutaj możliwości, czy otwierają nam te drzwi. Czyli tak jak gdyby tutaj widzę rozmowy dotyczące jakiegoś, może nawet spadku, tak? Czy przeje-, prze-, przepisania domu, o nawet coś w tym rodzaju mogło tu by mieć miejsce. Z dziadków na przykład, od dziadków dla, dla kogoś, czy od rodziców, tak? Dla Was. Ale to też tutaj jeszcze te myszy znowu tutaj trochę psocą. I to jeszcze albo się przeciągnie ta sprawa, albo yy, no one, te myszy, to, to nie jest coś, co, nie, co zawsze już na koniec yy, nie, nie uda się całkowicie, tak? To tak jakby było po prostu odsunięte też w czasie. Czy będą trwały rozmowy, czy nie, nie, tak jakbyście nie mogli też może do końca w jakiejś kwestii dojść do porozumienia. Też może być tutaj coś takiego, tak? Że nie będziecie do końca się mogli jakoś tutaj porozumieć, dogadać w, w jakichś kwestiach związanych może właśnie z, z tym, jak to wszystko ma wyglądać, jaki to ma mieć przebieg. Może ktoś będzie chciał też jeszcze i jeszcze, może kwestia dotyczy po prostu podziału też jakiegoś, tak? Ale to, tak jak mówię, to jest jeszcze, wygląda na to, że, że Wam to będzie, przy, dostaniecie to, tylko jeszcze potrzeba trochę jakichś załatwiania, może jakichś też formalności, czy jeszcze bardziej jakichś um, um, czas, czasu po prostu. Mam nadzieję, mam tutaj takie wrażenie, że jeszcze nie tak szybko to będzie, jak, jakbyście może chcieli, czy żebyście to mogli sobie załatwić po wszystko tak, jak dla Was by było najkorzystniej, tak? To by było coś takiego. Może być też druga rzecz, że Wy się będziecie kogoś radzić, tak, w takich jakichś kwestiach właśnie dotyczących domu. To mógłby być nawet jakiś taki, czy może nawet tak jakbyście chcieli komuś pod opieką zostawić na jakiś czas ten dom. Też może być coś takiego, tak? Czyli dajecie komuś klucz i to są, to mogą być jakieś osoby takie starsze, zaufane wam. Ym, bo macie tutaj strach, że coś, coś się może stać, nie wiem, może też właśnie w związku z, z jakąś, czy z wyjazdem nawet, tak? Coś tutaj, coś tutaj się przed, tak jakby chcecie zabezpieczyć, żeby jakaś strata was nie spotkała tutaj z tej, z tej, w tym, w tym, przypadku. Więc tak możecie jakby, gdyby, możecie też, to może być jakaś, jakieś osoby, mogą być jakieś, jacyś doradcy też, czy finansowi, czy jacyś ubezpie-, ubezpieczyciel, agenci ubezpieczeniowi, to się nazywa, nie? Ubezpieczyciele. <laughs> Też może być. I to jest taka kwestia dla Was, czyli też wszystko tutaj jak na razie się kręci wokół domu i tak jak mówię, jeżeli sprawy jakieś majątkowe, spadkowe, to jeszcze trochę czasu, zanim to wszystko nabierze tempa, albo y, będziecie chcieli komuś tutaj, y, że tak powiem, powierzyć swój klucz, żeby się, się ktoś Wam trochę pomógł, czy przypilnował nawet, tak? Żeby Wam się tutaj nic dziwnego nie stało. Okej, to były lwy. I teraz dla panny mamy. Teraz zrobimy dla panien. Zobaczymy, jakie energie pokażą się dla panien do połowy września. Zobaczcie, ja tasuję te karty i któryś raz z rzędu już wychodzi, ta my, te myszy wychodzą. Także tutaj będzie rzeczywiście taki i finansowo może być trochę ciężki dla sporo, sporu, spo, dla wielu, <laughs> dla wielu z Was. I finansowo, i, i możecie trochę mieć jakieś takie trochę zmartwień, tak, że sobie jakoś tam ciężko może Wam będzie ten początek września jakoś zacząć, czy dużo będziecie, wydatków się Wam pojawi. Dużo, już dla kilku znaków te myszy się pojawiły, więc <laughs> ten wrzesień może być taki trochę trudnawy. Początek września. Już dru-, druga połowa już może całkiem inaczej wyglądać znowu. Jakieś rozwiązanie sobie znajdziecie, tak? Dla swoich problemów. Ktoś Wam pomoże, sami wpadniecie może na jakiś fajny pomysł. Grunt to się nie poddawać i szukać wszędzie możliwości, żeby sobie w, jakoś, w jakiś sposób poradzić i pomóc. Ok, i teraz mamy pannę. Zobaczymy, jakie energie dla panny pokażą się do połowy września. Wieża, znowu wieża, znowu uczuciowe kwestie, <clears throat> drzewo i trumna. <clears throat> Przepraszam. No i znowu tutaj, słuchajcie, jakieś rozstanie mam. I tu już mam rzeczywiście rozstanie. Tu nie mam takiej jakby nawet pauzy dla kogoś, tak? Tylko jest... Yy, Tu jest jak gdyby zakończenie jakiegoś, jakiegoś uczucia, ale to uczucie było już <clears throat> od dłuższego czasu, coś tam już nie, nie funkcjonowało, tak? Bo drzewo wskazuje mi czasami na coś, co, co choruje i tutaj jeszcze ta trumna przy tym się pokazuje, yy, czyli <clears throat> wskazuje mi to po prostu na to, że jakiś długo też, może to być tak, że jakaś, jakieś długoletnie, długoczasowe, długoczasowe uczucie gdzieś u kogoś po prostu się coś już wygaśnie, tak? Czy wygaśnie, może ktoś po prostu długo czeka tutaj, czy jest druga osoba, może tu być w, wycofana od długiego czasu, to może być, to może być na, wskazywać na to. I tutaj te uczucia po prostu zaczynają, zaczynają wygasać, zaczynają umierać, tak? Bo jeżeli jest jedna osoba cały czas gdzieś w, w swoim świecie, tak? I w, że tak powiem, nie ma tutaj tej bliskości, bo ktoś się obwarował i ktoś nie pozwala do siebie dotrzeć, to, <clears throat> to tutaj po prostu w którymś momencie no, nie można w takim stanie w nieskończoność trwać. Więc mam tutaj jak gdyby taką sytuację, gdzie ktoś podejmuje decyzję o zakończeniu czegoś, tak? Gdzieś te uczucia po prostu zostaną tutaj pogrzebane jednym słowem. Tak, to jest trochę tutaj smutnie znowu. Rak też miał taką dość smutną sytuację. No, smutne, smutne dla niektórych. Zobaczcie, jak na razie takie dość ciężkawe są te energie na początek września. Ale co poradzić? Tak się to pokazuje. To mam nadzieję, że będzie to bardzo niewielu z Was pasowało, tak? Że nie będzie dużo osób, dla których ten scenariusz rzeczywiście będzie się w jakiś sposób potwierdzał. Oby, oby do jak najmniej liczby osób, a w ogóle najlepiej dla nikogo. Ale czasami inaczej też się nie da. Czasami trzeba coś zakończyć, żeby móc rozpocząć coś nowego, jeżeli coś nie funkcjonuje tutaj, coś się, że tak powiem, zatrzymało w miejscu i nie idzie dalej, to czasami tą sytuację trzeba po prostu przerwać, bo to do niczego dalej nie prowadzi. Jest stagnacja i um, nikomu to nie służy dobrze, tak? Ani wam, ani tej drugiej osobie. O, przykro, przykro, ale tak mówię, zawsze coś, coś dobrego z tego trzeba szukać, tych dobrych też aspektów w tym wszystkim. Dobrze, to były panny. Żegnam się z Wami. Za moment będą kolejne trzy znaki, tak? Pa, pa.